Dobry, dzisiaj mamy wtoreczek, czyli dzień lizania. Wiadomo czego. Pozdrawiamy wszystkie panie. Tęczowych też nie omieszkam. Siedzę se tu kurwa od soboty. A moi wrogowie czują się bezpieczni, nie? Nie, nie, przyjechałem se z koleżanką na kilka dni. Planujemy już powrót. Było grubo, ale warto było. Jak to mówią, jak się bawić, to grubo albo wcale. Powiedzmy, że jeszcze dochodzę do sobie, do siebie. W poniedziałek to miałem ludzie taką akcję, że to... Że to, że to, że to aż sam zostałem zaskoczony. Ale tak pozytywnie, nie? No i nie myślałem, że coś takiego mnie się przytrafi, ale było mega. No i co? Zmęczony, skacowany, ale morda uśmiechnięta. Kamerzystka miała tam jechać, nagrać akcję, ale w sumie doszliśmy do wniosku, że szkoda czasu, kurwa, na wiadomo kogo. Dlatego ta akcja będzie, tak jak wam mówiłem, ale ale ta akcja będzie, no kiedy? Wtedy, kiedy mi nie uciekną. Oby mnie tylko czas pozwolił. Czym ta się ludziska i widzimy się na miejscu. Filmy z remontów będą, jak wrócę do siebie. No i coś tam z pola. Dzisiaj Adaś z kolegą wapno wozili. I lecim z tematami. Także do zobaczyska.